Z tyłu, udział tylniej nogi, kiedy noga mija nogę, rotacja. Dolne centrum naszego ciała, czyli dolna część naszej diafragmy. Udział tylniej nogi i rotacja. Całą energię wydobywać mamy z naszego centrum, z naszego centrum podzielonego na dwie części. Od, od pępka do pachwin i od pępka do splotu naszego słonecznego. I teraz udział tylniej nogi, balansować z nogi na nogę kilka razy i rotacja. Tak? Czyli tempo dynamiki naszej nogi wydobywamy z naszego ciała, a nie z samej nogi poprzez postawienie jej do przodu, tak? Udział tylniej nogi i rotacja. Tak. Udział tylniej nogi i rotacja, kiedy noga mija nogę. Ta rotacja musi, musi wynikać z waszego centrum, czyli tak włączamy, tak, to się nazywa suck energy, czyli podciągamy maksymalnie suck energy. Co to jest suck energy? To jest nasza przepona, którą maksymalnie, popatrzcie, maksymalnie ją podciągamy. Nie, stańcie w rozkroku tak jak ja, na nodze jednej i drugiej i maksymalnie podciągamy suck energy. Suck energy. Suck. Suck. Mocniej podciągać. Suck energy. Ręce trzymaj do boku. Suck energy. Podciągnij. Suck energy. Podciągnij. Suck energy. Podciągnij. Budujemy dwa szerokie horyzonty w górę i w, w, w pionie i w poziomie. Teraz udział tylnej nogi i rotacja. I rotacja. Energii więcej musi być w tej nodze poprzez naszą pracę naszego ciała, naszego suck energy, naszego, naszej diafragmy i naszej rotacji w biodrach, kiedy noga mija nogę. Udział tylnej nogi i rotacja. Udział tylnej nogi i rotacja. Tak. Udział tylnej nogi i rotacja. Tak. Udział tylnej nogi i rotacja. Dobrze. Udział tylnej nogi i rotacja. I wydobyć jeszcze tak, Dawid, dobrze. To była dobra dynamika w nodze. Ona wynikała z twojego ciała. Tak? Żebyśmy tańczyli ze zrozumieniem. Logiczne zrozumienie tego, co się uczymy. Udział tylnej nogi i rotacja. To nie była Stasia dynamiczna noga. Udział tylnej nogi i rotacja. Tak. I w pierwszej części podciągamy linię, linę, tak? Czyli suck energy. Suck energy, udział tylnej nogi, rotacja i suck energy, udział tylnej nogi i rotacja. O, to była słaba noga. Uwaga, jeszcze raz. Udział tylnej nogi, suck energy i rotacja.
Udział tylniej nogi, suck energy i rotacja. O, to nie było dobrze. Jeszcze raz. Udział tylniej nogi, balansując. Balansując nogi na nogę. Tak. Suck energy, czyli podciągamy tą linę. Suck energy i rotacja. He! Dobrze. Udział tylniej nogi i rotacja. Każdy sam. Tak. I jeszcze. Wydobywać z siebie energię. Dynamikę wydobywamy z naszego ciała. I udział tylniej nogi i rotacja. Udział tylniej nogi i rotacja. Dobrze. O. Udział tylniej nogi. To za mało masz udziału tylniej nogi, Dawid. Bardziej. O, środek ciężkości pomiędzy nogami. Troszeczkę bardziej. Ok. I teraz udział tylniej nogi, rotacja. Dobrze. Udział tylniej nogi. Mocniejsze kolana, mocniejsze stopy, mocniejsze nogi, całe nogi mocniejsze. I teraz udział tylniej nogi i rotacja. One. Dobrze. Udział tylniej nogi, rotacja. One. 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 Dobrze. Udział tylniej nogi i rotacja. Tak. Udział tylniej nogi. Suck energy. Podciągnąć, podciągnąć dolne, dolną część diafragmy podciągnąć. I teraz. I kiedy noga mija nogę, nabieramy tego pędu dla naszej nogi. Rotacja. Pach. Dobrze. Udział tylniej nogi i rotacja. Bum. O, tak. To balansowanie jest bardzo dobre. Im bardziej tak właśnie jak Dawid balansujemy, tym bardziej jesteśmy pewni tego momentu, w którym możemy tą nogę z tym, z tą dynamiką wydobytą w naszych stopach, w naszym ciele dać do przodu. Bardzo dobrze, Dawid. Udział tak, balansując. Tak. I teraz. I rotacja. I jeszcze. Balansując nogi na nogę. I rotacja. Balansując nogi na nogę, suck energy i rotacja.